Witam Państwa serdecznie w gadanym odcinku. Będę gadał teraz. <clears throat> Obiecywałem ten odcinek już od jakiegoś czasu, ale ciągle wolałem grać yy, niż nagrywać gadany odcinek, yy, a nie mam aż tyle czasu, żeby robić jedno i drugie, więc wolałem wybrać granie, zwłaszcza że w Thiefa gra się fantastycznie. I tu właśnie yy, biegnę z odpowiedzią w tym momencie do Witchhavena, który spytał dawno temu, jak ci, jak ci się podoba, Mano. Yy, Witchhavenie, próbowałem ci odpowiedzieć, ale jak tu się klika odpowiedz, to, to idzie mi tu do, do odcinka i nie wiem dlaczego no nie mogę ci tu odpowiedzieć. Nie ma nigdzie nic takiego. Każdy inny komentarz mogę, a to nie wiem, w jakiś, albo w jakiś nietypowy sposób ten komentarz tu doszedł, może przez Google Plusa, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie stwierdziłem, że już odpowiem ci właśnie tekstowo, znaczy jak to? <laughs> Paszczowo ci odpowiem, nie, nie klawiszowo. No i odpowiadam, gra mi się naprawdę wspaniale. Polecam, bardzo fajna gierka, w klimat trzyma. Co prawda, no może na pewno będą ludzie, którzy się będą czepiać, że tam czegoś brakuje. Gdybym miał powiedzieć, czego mi brakuje w tej grze, no to oczywiście pogan, hammerów i keeperów. <clears throat> No bez nich ta gra to już nie jest to samo. Poza tym Gareth jest bardziej niż w poprzednich częściach, jest bardziej um, uspołeczniony, co też trochę chyba mi się mniej podoba. Eee, Grafika jest tak fantastyczna, że czasami aż zbyt fantastyczna, zwłaszcza w animacjach. Powiem wam szczerze, że te takie półkomiksowe grafiki w animacjach w poprzednich częściach naprawdę mi się podobały i to, to miało klimat. To, to co mamy teraz, też ma klimat, natomiast no to już jest krok dalej, to już nie jest dokładnie to samo. No ale to wiadomo, no nigdy to, nigdy to dokładnie tak samo nie będzie. E, tak samo ktoś mógłby powiedzieć, że a bardziej mi się podoba pierwsza część e, Hobbita, powiedzmy, niż druga, a ktoś powie odwrotnie. Także no podejrzewam, że kwestia gustu. E, ale ogólnie całokształt e, jak dla mnie jest bardzo pozytywny i naprawdę warto sobie tą gierkę e, kupić i po prostu w nią pograć. No, super po prostu. Dobra, to była odpowiedź paszczowo do Witchhavena. Z, z komentar- odpowiedź na komentarz. Ha, tu jeszcze chciałem powiedzieć coś do Midori. Wybacz, jeśli cię uraziłem, myśląc, że, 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 że ten awatar to jest kot, a powiedziałeś mi, że to, jest, że to miała być czaszka. I <laughs> okej, no nie, nie chciałem cię urazić, być może, nie wiem, czy cię uraziłem, mam nadzieję, że nie. Ja to odebrałem w pierwszym momencie w ten sposób. I powiem ci szczerze, wolałem wersję z kotem, no jakoś No nie wiem, czy to chyba, chyba, że to było z okazji Halloween, no to jeszcze, jeszcze tak. E, jakoś koty, koty mi bardziej pasują do dziewczyn niż, niż czaszki i to nie dlatego, żebym miał coś przeciwko dziewczynom, absolutnie, właśnie wręcz przeciwnie. Ja, ja, ja ogólnie lubię kobiety i lubię je kojarzyć z życiem niż ze śmiercią bardziej <laughs> chyba. A czacha się kojarzy jednak ze zgonem <clears throat> albo z czymś takim. Nie, no, to może moje jakieś tam skrzywienie, także wybacz mi, jeżeli cię, nie, nie chciałem, nie chciałem tutaj nic, nic jakiegoś e, właśnie przeciwko tobie powiedzieć, absolutnie. E, tylko tam być może się niepotrzebnie dzielę własnymi jakimiś <laughs> przeżyciami. Łyk kawy, gdyż się zestresowałem. Zacząłem się plątać we własnych zeznaniach. Dobrze, <clears throat> idziemy dalej. W ogóle to wam dzięki za wszelkie komentarze pod, pod, właśnie pod Thiefem. Jako, że to jest prze, no, przegląd, właśnie nie chciałem tego nazwać przeglądem, ale jakiś odcinek gadany, trochę podsumowujący, no to jeszcze, no co, no skończyłem, skończyłem nagrywanie tego, jak mu się tam nazywa, ten paskudny Alan Wake. No to tak jak, jak, jak mówiłem w zakończeniu Alana Wake'a, mieszane uczucia, ale ogólnie grało się dość fajnie, ale szału nie ma, jak to mówią. <clears throat> Na szczęście gra nie była droga. <laughs> Gdybym miał za nią zapłacić tyle, co teraz za Thiefa, to bym pewnie za nią tyle nie dał. Chociaż i tak powiem wam szczerze, że Thief jest wyjątkowo tani jak na nową gierkę, która jest kontynuacją naprawdę, moim zdaniem, gry, która odniosła sukces. Cała seria przecież była seria sukcesu. Moim zdaniem. Nie wiem, być może nie kasowego. Nie wiem, a, nigdy nie śledziłem jakichś statystyk, natomiast no, są gry, które podczas dnia premiery mają dużo wyższe ceny, tak mi się wydaje, na pecety. Natomiast no, ta gierka kosztuje sto dwadzieścia złotych w sklepie mniej więcej. To chyba nie jest dużo. dziesięć lat temu dałem chyba sto dwadzieścia złotych za Half-Life'a. Znaczy dziesięć lat temu te sto dwadzieścia złotych było no chyba więcej. No na pewno, na pewno. Zdecydowanie większą miało wartość dziesięć lat temu niż dzisiaj. Znowu łyk kawy. <clears throat> Przy okazji witam wszystkich nowo przybyłych widzów, ponieważ od momentu jak wrzuciłem Thiefa, e, liczba subskrypcji trochę mi podskoczyła. Co prawda moja liczba subskrypcji tak wzrasta powolutku, ale jednak wzrasta. E, Trzytysięcznego widza miałem, nie wiem, z dziesięciu chyba mam trzytysięcznych widzów, bo ktoś się, do, ktoś się subskrybował, <clears throat> robiło się trzy tysiące, później dwa dni później powiedzmy pięć osób zrezygnowało z subskrypcji, znowu było poniżej trzech tysięcy, później znowu ktoś dobił do trzech tysięcy. No i teraz, teraz dobijamy do trzech tysięcy stu. <clears throat> Dobra.
Drodzy Państwo, co jeszcze teraz robię, no to w tej chwili stwierdziłem, że nie będę się rozdrabniał. Nie będę się rozdrabniał i robię Thiefa po prostu cały czas. Tak samo jak podczas nagrywania Alana Wake'a starałem się robić głównie Alana Wake'a i nie, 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 nie odskakiwać na inne tematy. No właśnie z tego względu, że nie mam czasu. Gdybym miał więcej czasu, na przykład byłbym bezrobotny i moja żona by mnie utrzymywała, wtedy wówczas, wówczas czemu nie? Łyk kawy. Ach, dobra kawa. Taka z zaparzacza, wiecie. <clears throat> Dobrze, dobrze. Jeszcze mam jedną grę, którą będę robił na pewno. Będę do niej wracał, to jest... Tylko będę do niej wracał pewnie rzadko. Może komuś to się... A, Bionic Commando. O kurczę, zapomniałem. A to też jest zarąbista gierka, muszę powiedzieć. Bardzo fajnie się w to gra. Yy... I, i ją też będę nagrywał, tylko jeszcze nie wiem kiedy. <laughs> Pewnie po tym, po tym, po Thiefie. Chociaż wiecie co, wychodzi niedługo Armikrog. I Armikroga też mam zamiar zacząć robić, jak tylko się pojawi. A on się chyba będzie pojawiał jakoś lada miesiąc chyba, nie? Jakoś niedługo. No w każdym bądź razie do Bionic Commando też wrócimy. Nikt nie tęskni za Bionic Commando, nikt mi nie pisze tu komentarzy, kiedy Bionic Commando czy coś, nie. No to ja zapomniałem po prostu. A natomiast chodziło mi o gierkę dużo, dużo starszą gierkę, która ma już ponad dwadzieścia lat. I jest to e, Anvil of Dawn. Przyznam się szczerze, że bardzo mi się podoba klimat tej gry. Fajnie się ją nagrywa i w tą gierkę też będę kontynuował w przyszłości. No a teraz, tak jak mówię, Thief, skupiam się na tym, żeby to szło już jakoś tak, żebyście nie musieli czekać na następne odcinki, bo tutaj wiem, jak to jest oglądając w Let's Playa z gry, która ma duży, duży jakiś nakład fabuły i czeka się na następny odcinek. <clears throat> Dobra, to w zasadzie tyle, co u mnie na kanale. No mój kanał, no tak jak mówiłem, skoro się rzadko tutaj cokolwiek pojawia, więc się niewiele w sumie dzieje, aczkolwiek jeżeli już się coś dzieje, to mam nadzieję, że to was satysfakcjonuje. I dobra, proszę Państwa, coś chciałem Wam jeszcze pokazać. Chciałem się z Wami podzielić jeszcze czymś. Niedługo prawdopodobnie zrobię swoją stronę internetową, na której będę umieszczał No, no, stworzę tam pewnie coś w rodzaju forum internetowego, oczywiście samodzielnie, gdyż ukończyłem kurs programowania P H P i prawdopodobnie w P H P zrobię tą gierkę, żeby sobie przećwiczyć, bo w pracy, w pracy siedzę na dotnecie i po prostu jest już w pracy sobie ćwiczę dotneta, a tak sobie prywatnie P H P, żeby sobie, prawda, zdywersyfikować umiejętności i ewentualnie mieć większe możliwości zatrudnienia gdzieś tu w Polsce lub za granicą, bo tego jeszcze nie wiem. Nie, nie zostałem zwolniony, jakby ktoś się pytał. Ciągle pracuję w tej samej firmie, natomiast zaczynam się rozglądać za czymś, po prostu za inną firmą, też za programowaniem, ale za inną firmą. Łyk kawy. Mm. Pyszna kawa. Jak to było w jakimś kabarecie, prawda, że coś tam diabeł kogoś kup, kusił, że, je, że jest darmowa kawa. To ja właśnie taką kawę sobie wypijam. Przepraszam, jeśli kogoś przestraszyłem moim tutaj, no, tutaj jest nie, nieobliczalnym zachowaniem. <laughs> No tak, czasami, tak, czasami już tak mam. Hmm, coś chciałem jeszcze wam... Aha, sprawdzę, czy to się nagrywa. Tak, tak, wygląda na to, że się nagrywa i to już dziesięć minut. Dobrze. O B S dobrze się sprawdza do nagrywania pulpitu, więc dlatego tym to robię. Poza tym nie ma tutaj tego. Właśnie, do Bandicama wróciłem. Jeżeli by się ktoś jeszcze interesował, używam do konwersji FreeMake Converter, Video Converter. Używałbym bardzo chętnie, nawet chętniej niż FreeMake'a, bo FreeMake na samym końcu dołącza mi, zresztą zauważyliście, swoje logo na samym końcu pliku. Natomiast jest Any Video Converter, którego bym bardzo chętnie używał. Natomiast FreeMake ma jedno coś, co mi się podoba i co działa. To jest to. Mogę nagrać kilka odcinków poszatkowanych w różne pliki, przepraszam, jeden odcinek w różne pliki, może być dziesięć plików. Ja sobie tutaj robię połącz pliki i te wszystkie pliki później się ładnie przerabiają. Gdyby nie to logo na końcu, to wszystko byłoby fajnie. Natomiast w Any Video Converterze, w Any Video Converterze niestety łączenie plików nie działa. Albo ja źle, coś źle robię, ale to nie, mi się nie udało. Dobra, to tak z tematu na temat. Coś jeszcze chciałem się z wami podzielić. Już dawno chciałem wam o tym powiedzieć, proszę państwa. Tak, odświeżanie pulpitu to jest taka zajęcie znerwicowanych <laughs> ludzi, którzy nie mają co ze sobą zrobić przed komputerem. <clears throat> I skacząc z tematu na temat, yy, dobra, niech będzie ten pulpit. Tak, chwalę się, że mam Lenovo. Dobra, to, to, to może wróćmy tu. Yy, Chciałem wam coś pokazać, proszę Państwa. Otóż wracając z pracy, ostatnio włączyłem sobie w moim telefonie komórkowym losową, prawda, list odtwarzania, czyli te wszystkie pliki muzyczne, które mam na telefonie, po prostu się w sposób losowy odtwarzają. I byłem bardzo zszokowany, jak w pewnym momencie zaczęła mi lecieć muzyka z gry, którą kiedyś miałem na telefonie komórkowym i które ja już tego telefonu dawno nie mam, a muzyka mi została po prostu na karcie pamięci. I ta muzyka sp- sprawiła i od pewnego czasu sprawia regularnie, że, i, że zaraz zresztą wam powiem, co sprawia. Otóż włączę sobie coś takiego. Proszę bardzo. To jest jakiś motyw tam, ża- żadna tam muzyka, prawda, z gry, żaden tam soundtrack, ale to jest, nie wiem, pan nawet pamiętam, nie, nie wiem przy jakiej okazji ta muzyka się pojawiała. Prawdopodobnie podczas wykonywania tym, w tych Simsach, prawda, jakiejś zwykłej czynności typu jadę samochodem do pracy. O, ha, ha. Usprawiedliwię się od razu, że grałem w tą grę najwięcej, jak byłem chory. I nie mogłem wychodzić z łóżka, po prostu to była masakryczna choroba jakieś trzy lata temu. Przez cały tydzień nie schodziła mi gorączka poniżej trzydziestu ośmiu i pięciu, a zazwyczaj miałem trzydzieści dziewięć i fajne loty. No, także po prostu zabijałem sobie czas, kiedy byłem przytomny. <laughs> Zabijałem czas grając w te Simsy, bo to była jedyna w zasadzie sensowna gra na tamtym telefonie. I powiem wam szczerze, bardzo przyjemnie mi się w te Simsy grało. Mimo że one mają taką reputację bardziej takiej gry jakiej? No dla, taki, dla takiej właśnie spokojnej, gdzie nie ma jakiejś wielkiej akcji, gdzie po prostu tam no, się kupę czasu spędza, a w zasadzie niewiele się w tej grze dzieje, prawda? Tako, takie, takie ma opinię ta gierka z grubsza. Przynajmniej ja się z takimi spotykałem. Ale naprawdę bardzo mnie wciągnęła i fajnie się w tą grę grało. Najbardziej mi się podobało, że tam wystarczyło kupić gazetę, kilka telefonów wykonać i się miało jakąś tam pracę. <laughs> Chociaż jak się miało jakąś tam pracę, to i tak więcej pieniędzy zarabiałem łowiąc ryby w stawie niż chodząc do tej pracy. <laughs> No, pomijam, pomijam te szczegóły. W każdym razie, słuchając tej muzyki, jadąc sobie powiedzmy metrem wśród tłumów ludzi w Warszawie, którzy gnają do pracy albo z pracy, to ta muzyka sprawia, że to wszystko wokół mnie staje się takie, wydaje się takie, takie malutkie, plastikowe, mało znaczące. I nawet jak ten sim ma kłopoty, to on tam Sul, sul, nam sobie coś tam, prawda, po, poburczy, ale to w sumie jest i tak zabawne, fajne. Te ich problemy są takie malutkie, nic nie, nic nie znaczące w zasadzie. I taki się czuję, słuchając tej muzyki, taki trochę lżejszy, bo i taki bardziej trochę może plastikowy, mniej poważny. No nie wiem, no jakoś tak pozytywnie wpływa na mnie ta muzyczka, zwłaszcza właśnie podczas powrotu z pracy do domu. Dobra, łyk kawy. Drodzy Państwo, także jak, jak ta strona będzie gotowa, o której wspomniałem, to mam na niej zamiar właśnie takie forum internetowe zrobić, gdzie będzie można jakieś tam wrzucać posty, coś w rodzaju tej całej, nazwijmy to, dyskusji, tych komentarzy na stronie głównej, na stronie głównej tego, nie mogę się wysłowić, kanału, na stronie głównej kanału, te komentarze. To coś takiego zrobię. No oczywiście będzie logowanie, trzeba będzie się zalogować. Co tam jeszcze zrobię? Jeszcze będę chciał zrobić właśnie ankiety. Od czasu do czasu być może pojawia się jakaś ankieta, gdzie jak ktoś będzie chciał, będzie można wejść, kliknąć sobie jakiś guziczek, wybrać, nie wiem, czy film, nad którym się będę zastanawiał, czy inne jakieś rzeczy. No to mówię wam, takie, takie to są moje takie plany, ale czy je zrealizuję, to teraz kwestia mojego zawzięcia. Powiem wam, że już pewne kroki poczyniłem i ja już y, tak y, ćwiczeniowo sobie coś takiego napisałem. Y, natomiast nie będę wam jeszcze tego pokazywał, bo to jest ciągle na w takim studenckim, y, że tak powiem, hostingu y, szkoły, w której, w której, w której to robiłem i nie, nie jestem pewien, czy w tej, w tej szkole <laughs> byliby zadowoleni, że udostępniłem link do ich serwera szkoleniowego, prawda, rzeszom, setkom słuchaczy, moich widzów, którzy teraz tą bazę danych, którą tam oczywiście podpiąłem, zawalą mi różnymi wpisami. <laughs> Nie wiem, jakiej ma, tam pewnie jest jakiś limit ale, pamięci, ale nie mam pojęcia <laughs> jaki. W każdym razie już coś mam i być może mam taką nadzieję, wspierajcie mnie w tym, wspierajcie jak najbardziej, żebym, żebym, żebym to zrobił, bo to, to jest ważne i dla mnie, szczerze mówiąc, żeby się troszeczkę rozwinąć i, i też uważam, że byłby to ciekawy dodatek do, do kanału samego w sobie, <clears throat> który tutaj właśnie, prawda, hobbystycznie prowadzę. Dobrze, słuchajcie, zapraszam Was w takim razie do oglądania moich filmów. Jeżeli byście mieli jakieś sugestie, co by innego zrobić. Ostatnio się zacząłem zastanawiać, czy nie zacząć robić jakichś filmów innych. Ja mam kanał na YouTubie, gdzie robiłem z kolegą filmy inne, nazwijmy to, krótkometrażowe. Ja już tą muzyczkę może tutaj trochę ściszę.
E, <clears throat> natomiast właśnie jeżeli chodzi o lets playe, to zastanawiam się, czy oprócz lets play nie zacząć robić czegoś jeszcze. Chociaż z drugiej strony, mylę państwo, skoro ja nie mam czasu robić <laughs> lets play, to czy będę miał czas robić coś innego? Nie wiem. Na razie to tylko mi wpadło jaka taka luźna, luźna e, myśl. E, troszeczkę, e, troszeczkę mnie to też, no, powiedzmy, że inspiro-, zainspirowało do tej myśli mm, film z Lubonia Wielkiego. Właśnie miałem go wrzucić. Miałem wrzucić ten film. Wrzucę go. Wrzucę, obiecuję, wrzucę, on jest gotowy i jeszcze zrobię film z drugiego dnia wyprawy na, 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 dru-, na tą drugą górę. Tam. Zrobię ten filmik, tylko kurczę, potrzebuję weny i odrobiny spokoju. Ja, proszę Państwa, ostatnio nie mam spokoju. Dwa tygodnie temu miałem jedyny weekend od dłuższego czasu, gdzie nie musiałem nic robić. Serio. Wczoraj byłem w Lublinie z żoną. Żona w, w, na seminarium doktoranckie jeździ, prawda? Także mam bardzo inteligentną, wykształconą żonę, doktorantka psychologii, niedługo będzie broniła doktorat. No tak się nieskromnie przyznam, że też jeden rok doktoratu mam zrobiony. <coughs> Co prawda tylko jeden, bo później już mi się nie chciało. Stwierdziłem, że lepiej iść do pracy, niż już robić doktoraty z filozofii zwłaszcza. No ale jakby nie było, to prawda, to się musiałem pochwalić, jakoś tak się, się, tak mi się wypsło. No i dobra, myślę, że kończę, ponieważ ten słowotok przestaje mieć jakikolwiek sens. <laughs> Yy, dobra, ale człowiek musi się w końcu wygadać, nie? Jak od szóstej rano, mniej więcej do osiemnastej praktycznie się nie odzywam dzień w dzień, ponieważ w pracy zasadniczo mam ciszę, znaczy ciszę taką, że nie gadam z ludźmi z różnych względów. Atmosfera w pracy to jest raz, dwa, rodzaj pracy. Jak się programuje, to się niewiele chce gadać. Chyba że technicznie o czymś, nie? Ale tak, żeby sobie pogadać, słuchaj, co tam, prawda, tak jak koledzy z, prawda, w szkole sobie gadają na przykład, to ja w pracy takie nie mam jakoś i wychodzę z roboty wygłodniały gadania. Tak, a jak byłem instruktorem jazdy, to gadałem od rana do wieczora, a później jeszcze robiłem lets play i dalej <laughs> gadałem. Dobra, kończę to już, bo już naprawdę a, zaczynam się wstydzić własnego, własnego głosu. Dobra, e, dzięki wam za oglądanie, e, pozdrawiam was mm, i do zobaczenia. Życzę wam miłej, e, miłego wieczoru niedzielnego i miłego weekendu całego, który, prawda, się cały weekendu, tygodnia, który się jutro zaczyna. <clears throat> Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.